Witam Państwa bardzo serdecznie, Justyna Grzechocińska w kolejnym odcinku z programu Medobiady. Gościmy dziś pana profesora Tomasza Paszkowskiego, specjalistę w dziedzinie ginekologii, położnictwa, perinatologii, kierownika Kliniki Ginekologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Witam, panie profesorze.
Witam bardzo serdecznie.
Z poprzednich naszych spotkań wiemy już, jakie witaminy, mikroelementy powinny być suplementowane w okresie, kiedy kobieta planuje ciążę, kiedy jest w ciąży, kiedy karmi piersią. Jak powinniśmy dobierać odpowiedni preparat jako farmaceuci, lekarze, jako pacjentka, na co zwrócić uwagę, co powinno się znaleźć w takim preparacie, czego powinno się z kolei unikać. I pozostaje taka kwestia jeszcze pewnego mitu, który, bądź może prawdy, pan profesor najlepiej mi odpowie, który krąży w społeczeństwie, że suplementujemy nasz organizm podczas tego szczególnego okresu tylko w okresie jesienno-zimowym. A jak już jest wiosna, lato, są świeże owoce i warzywa, no to tak naprawdę powinniśmy odstawić suplementację, bo wszystkiego dostarcza nam natura.
No, oczywiście błędny z gruntu punkt widzenia, dlatego że no wszyscy uwielbiamy tam świeże pomidory na przykład, powiedzmy, i świeże jabłka. I to nie podlega dyskusji. Natomiast byłoby aż nader prosto, gdyby te właśnie niezbędne elementy, które chcielibyśmy, iżby w odpowiednim stężeniu u matki się i u dziecka znajdowały, no nie pochodzą wyłącznie z warzyw czy owoców. Na przykład wspomniane no, kwasy omega-3 na przykład, czy witamina D3, to są rzeczy, które wymagają spożywania, <clears throat> gdyby chcieć się oprzeć wyłącznie na źródle, że tak powiem, pokarmowym, na przykład jajek, czy ryb, dużych ryb oceanicznych, <clears throat> czy oleju rybiego i tak dalej. W związku z tym z samego faktu diety opartej na świeże warzywa i świeże owoce niestety nie wynika cały kompleksowy program zapewnienia niezbędnych czynników kobiecie w ciąży, jej dziecku, zarodkowi, płodowi i również dziecku karmionemu piersią. Tu niestety jest mnóstwo substancji albo nieobecnych, albo w minimalnym stężeniu obecnym właśnie w warzywach i owocach, więc to jest z gruntu nieuzasadniony, zupełnie nietrafiony pogląd. Poza tym pamiętajmy, że jeśli mówimy o witaminie D3, to obok jej źródeł pokarmowych ogromnie ważną jest ekspozycja na światło słoneczne. I my w Polsce nawet w okresie letnim tej ekspozycji mamy znacznie mniej niż na przykład południowa Europa, już nie mówiąc o krajach afrykańskich. W związku z tym, no, jak bardzo byśmy nie chcieli, żeby tu słońce świeciło bez przerwy, no to świeci niestety w bardzo ograniczonym stopniu i jeszcze do tego wtedy, kiedy duża część naszych pacjentek jest w pracy na przykład. I wychodzi z tej pracy wtedy, kiedy to słońce zachodzi, albo tej ekspozycji jest już bardzo niewiele. Więc czy nam się to podoba, czy nie, no z bardzo wielu powodów, wyłącznie, że tak powiem, sposobami naturalnymi, typu odżywianiem się, nie jesteśmy w stanie, takim doborowym, optymalnym odżywianiem się nie są nasze pacjentki w stanie sobie zlikwidować tych niedoborów. No tu brzmi to wręcz anegdotycznie, no ale wystarczy powiedzieć, że na przykład dla spełnienia wymogu ilości spożywanego kwasu foliowego pacjentka powinna zjeść na przykład kilogram szpinaku.
No to dużo.
A mówimy o wczesnej ciąży, mówimy o pacjentkach, które bardzo często w tej wczesnej ciąży cierpią z powodu nudności i wymiotów. Dla spełnienia tych wymogów w odniesieniu do na przykład DHA jest to kwestia powiedzmy 8 jajek czy 8 puszek tuńczyka w odniesieniu do D3, jest to w odniesieniu do DHA jest to alternatywnie 1 kilogram dorsza, oczywiście obowiązkowo świeżego, skąd go wziąć i kto by tyle tego dorsza był w stanie zjeść i tak dalej. To są ilości naturalnie pokarmów, gdzie w sposób naturalny występują te substancje, kompletnie nierealne z punktu widzenia możliwości kobiety, szczególnie we wczesnej ciąży. Więc cała ta teza, że wystarczy się tam odżywiać prawidłowo i suplementy nie są potrzebne, jest nierealna, jest niewykonalna z punktu widzenia no, zdrowego rozsądku i logiki tego, co ta kobieta w ciąży jest w stanie połknąć w ciągu doby.
To dość dużo o jedzeniu, ale temat obiadowy w Medobiadach, ale przejdźmy jeszcze do innego problemu albo tematu, a właściwie co pić i czego nie pić, bo to niestety, panie profesorze, jak rozmawialiśmy jeszcze za kulisami, wcale nie jest takie oczywiste. Bardzo bym prosiła o to, abyśmy troszeczkę porozmawiali o wodzie, ale chyba najbardziej powinniśmy porozmawiać jeszcze o alkoholu.
Temat niby znany. Nie wolno pić w ciąży, powtarza się jak mantra, nie wolno pić alkoholu, oczywiście alkoholu mowa. Natomiast jesteśmy krajem wschodnim i czy nam się podoba, czy nie, sporą część kultury zaczerpnęliśmy. Nie zmienia to faktu oczywiście, że kraje Europy Południowej, kobiety w ciąży często wypijają kieliszek wina, małe ilości alkoholu do obiadu. Myślę, że powinniśmy się bardzo, bardzo dobrze wyjaśnić tę sytuację.
No tak, to jest problem bardzo ważny. Z wieloma tezami przez panią przed chwilą przedstawionymi się podpisuję, z wyjątkiem tego, że jesteśmy krajem wschodnim. Ale to sobie podyskutujemy później poza anteną.
Dobrze. <laughs>
Natomiast ma pani oczywistą rację, że rzecz pod tytułem prawidłowe nawadnianie jest w ciąży kwestią niezwykłej wagi. Niestety niewiele naszych pacjentek o tym wie. Mam niestety obawy, że też chyba nie wszyscy lekarze, którzy się zajmują tymi ciężarnymi, może nie tyle nie mają tej wiedzy, co nie chcą się dzielić z tą wiedzą z pacjentkami. Ogromnie ważne jest odpowiednie nawodnienie, odpowiednia ilość płynów przyjmowanych przez pacjentkę. Optymalnie, żeby to była woda mineralna i najlepiej niegazowana. Byłoby już zupełnie optymalnie, gdyby jeszcze była jodowana. I przede wszystkim w odpowiedniej ilości, prawda? Jakieś minimum to jest litr, nawet do 2 litrów płynu przyjmowanego w ciągu doby. Więc taka no, prawidłowo prozdrowotnie się zachowująca pacjentka w ciąży powinna praktycznie, i cieszę się, kiedy takie widzę przychodzące do mojego gabinetu, gdzie im wystaje z torebki po prostu butelka wody mineralnej, z którą się nie rozstają. I to jest bardzo dobre, prozdrowotne zachowanie dla wszystkich kobiet w ciąży. Jeśli chodzi o alkohol, ma pani absolutną rację, że niby wszyscy mówimy jednym głosem, że w ciąży pić alkoholu nie potrzeba, nie wolno i nie potrzeba i nie wolno, a to wcale nie taki wielki przejęzyczenie, bo i takie opinie do mnie docierają, że no, szklanka piwa Guinness jest wręcz mile widziana w ciąży, w sensie jej zawartości tam witamin B i tak dalej. Więc oczywiście i niepotrzebny, i przeciwwskazany jest alkohol w ciąży, ale znam polskie badanie, które mówi, że 6% kobiet w ciąży nie stroni od alkoholu. I ja podejrzewam, że tylko 6% się do tego przyznaje, bo mam wrażenie, że jest to zdecydowanie większy odsetek. Stanowisko Polskiego Towarzystwa Ginekologów i wszystkich liczących się gremiów eksperckich na świecie jest jednobrzmiące. Nie ma bezpiecznej dawki ani formy alkoholu w ciąży. Żaden epizodyczny kieliszek wina, żadna mała szklanka piwa, już nie mówiąc o alkoholach wysokoprocentowych. Mamy mnóstwo Twardych dowodów na to, że nawet niewielką dawką alkoholu można uszkodzić dziecko, uszkodzić płód. Dokładnie opisany jest fenotyp płodu uszkodzonego za pomocą etanolu. To jest tak zwany zespół alkoholizowanego płodu. Szczególnie w obrębie twarzoczaszki są te zmiany. Ale mamy też bardzo niedawno opublikowane dowody, które pokazują, że te konsekwencje eksponowania płodu na alkohol sięgają daleko poza moment organogenezy i urodzenia dziecka, bo te dzieci mają istotne problemy zdrowotne, okazuje się w wieku 6-8 lat co najmniej. Więc nie ma bezpiecznej dawki alkoholu i to trzeba, tę wiedzę trzeba wśród pacjentek w ciąży upowszechniać, bo jak pokazują badania wykonane w Polsce, ta wiedza jest po prostu u wielu kobiet nieobecna a nawet przedzierają się jakimś cudem skądś wzięte tezy przeciwne, że ten kieliszeczek wina przysłowiowy działa uspokajająco, w związku z tym korzystnie i tak dalej. To są absolutne szkodliwe mity.
Osobiście, panie profesorze, tutaj pozwolę sobie na odrobinę prywaty. Znam kobietę, której jej lekarz ginekolog w ciąży zalecał picie wina. No, ze względów prozdrowotnych tutaj nie będę już sobie pozwalała na opowieści faktycznie problemów przebiegających w ciąży. Natomiast była to bezpośrednia rekomendacja lekarska. Próbowałam rozmawiać z tą kobietą, aby zweryfikowała może ten pogląd, może warto się udać po inną konsultację, może warto sięgnąć do badań. Natomiast bardzo, bardzo zaufała tej tezie, bo faktycznie jej zdaniem dobrze się czuła. No, myślę, że to jest takie powszechne po alkoholu bardzo często. Niestety sytuacja skończyła się tak, jak pan profesor wspomina. I mam nadzieję,
Nie ma, to jest sytuacja nie do obrony.
że...
No.
No nie.
Jedyną radą rozsądną dla takiej pacjentki, czy dla pacjentek, które doświadczają tego typu porad, mam nadzieję, absolutnie epizodycznie, dziwi mnie, że w ogóle coś takiego się może zdarzyć, jest zmienić natychmiast ginekologa prowadzącego ciążę. Mam nadzieję, że to jest sytuacja absolutnie epizodyczna. Ja w swojej praktyce takich pacjentek nie widziałem. Nie ma, powtarzam, bezpiecznej dawki alkoholu i to wszelkimi kanałami, włącznie z naszą tutaj inicjatywą edukacyjną dedykowaną do farmaceutów, bardzo ważnej przecież grupy, jeśli chodzi o uświadamianie pacjentów i kobiet w ciąży również o zachowaniach prozdrowotnych. Tego typu przekaz trzeba powtarzać, bardzo wyraźnie artykułować.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za cały nasz cykl trzech spotkań. Wierzę, że wszystko, co zostało przez pana profesora wypowiedziane i tematy, które poruszyliśmy, dotrą do jak najszerszego grona farmaceutów i kobiet, co najważniejsze. Mam nadzieję, że całość wiedzy, którą udało nam się tutaj przekazać, zostanie w praktyce wykorzystana i że będzie służyć tylko dobremu i właściwemu poznaniu odpowiednich zasad zdrowego stylu życia, żywienia, tego, co należy pić i nie należy pić w czasie ciąży, karmienia piersią i jak zadbać o siebie jeszcze przed poczęciem. Dziękuję, panie profesorze, dziękuję państwu, życzę dużo zdrowia i zapraszam na kolejny odcinek Medobiadów.